Witam w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Dzisiaj po raz kolejny teleturnieje R T L siedem, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. Tą oto dwójkę już dos-, już doskonale znacie z poprzednich odcinków na temat R T L siedem. No a dzisiaj sprawdzimy, które z tych teleturniejów były obecne na rynku greckim. A ściślej rzecz ujmując, miały swoje greckie wersje na antenie stacji Mega. Mega, jedna, pierwsza grecka, e, komercyjna stacja telewizyjna, e, która, e, nadawała od roku osiemdziesiątego dziewiątego do dwa tysiące osiemnastego, potem upadła. E, w tym roku, w lutym, e, nastąpiło jej wskrzeszenie, tak więc jest zmartwychwstała. No i na przestrzeni ostatnich trzech dekad miała na koncie mnóstwo teleturniejów. E, wśród nich znalazły się również takie, które swoje polskie wersje miały akurat na antenie R T L siedem. A teleturnieje te to Ruk Zuk, czyli po prostu grecka wersja Podaj Dalej. A to oznacza, że współczynnik Dolly dla telewizji Mega względem R T L siedem wynosi pięćdziesiąt procent. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly.